Na zabicie okrutne, cichy baranku od wrogów szukany.
Jezu mój kochany.
Jezu, za trzydzieści srebrników od niegodziwego ucznia zaprzedany.
Jezu mój kochany.
Jezu, w ciężkim smutku i żałością, jako sam wyznałeś przed śmiercią nękany.
Jezu mój kochany.
Jezu, w ogrodzie oliwnym krwawym potem zalany.
Jezu mój kochany.
Jezu, całowaniem zdradliwym od niegodnego Judasza wydany. Jezu, powrozami grubymi od swawolnego żołdactwa związany.
Jezu mój kochany.
Jezu, od pospólstwa zelżywie przed ananaszowym sądem znieważony.
Jezu mój kochany.
Jezu, przez ulicę sromotnie, przed sąd Kajfasza za włosy targany.
Jezu mój kochany.
Jezu, od Malchusa srogiego ręką zbrodniczą wypoliczkowany.
Jezu mój kochany.
Jezu, od fałszywych dwóch świadków za zwodziciela niesłusznie podany.
Jezu mój kochany.
Nie płaczcie nade mną, ale nad dziećmi waszymi.
Jezu, dlaczego tak traktujesz te kobiety? Przyszły tu, żeby oddać Ci swoje łzy i swój smutek. Żal im Ciebie. Wzruszył je Twój ból, a Ty powiedziałeś im, by nie płakały nad Tobą. To Ty jeszcze dodałeś im otuchy.
Łzy nie wystarczą, by komuś pomóc. Potrzeba czynów. Tu nie ma miejsca na litość.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Odejdź się! Zróbcie przejście! Odejdźcie stąd!
Stacja dziewiąta. Jezus trzeci raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Może lepiej dla ciebie byłoby, żebyś nie wstał? Wiesz, Ta twoja wytrwałość i silna wola zadziwiają mnie. Ty chyba musisz głęboko wierzyć, że wejdziesz na tą górę. Popatrz. Nikt nie jest w stanie ci pomóc. Słyszysz? Nikt. Ja. Twoja samotność jestem ci najbliższa. Nikt mnie nie przegania. Nikt mnie nie popycha. Nikt mi nie grozi. Jestem w twojej głowie, sercu i oczach. Jestem ci najbliższa. Ha, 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 ha.
Mój Jezu, powiedz, skąd czerpiesz swoją wiarę? Gdzie ją znajdujesz? Powiedz, gdzie jej szukać? Jak wziąć się w garść, aby nie ustać w drodze?
Pytaj mnie, skąd ona się bierze, bo ja nie podam ci adresu ani miejsca na mapie. Wiara rodzi się w nas samych, w naszych sercach. Z wiary, miłości i tego krzyża, który przyciska mnie do ziemi, czerpię siłę, dzięki której Ty otrzymasz życie wieczne. Wierzyć to znaczy chodzić po wodzie.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Ruszaj się naprzód! Dawaj! Ruszaj się!
Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Zabrali Ci szatę, własność, którą dała Ci matka. Jezu, to nic, że jesteś nagi. Dla mnie jesteś święty, choć wiem, jak bardzo bolą Cię grzechy nieskromności. To nie szaty i majątek świadczą o wartości człowieka, ale czystość jego duszy i bogactwo serca.
Stoisz obdarty ze wszystkiego. I oprócz tej miłości i wiary, o której tyle mówisz, nie masz nic. Nic. Czekasz na śmierć. Czy na pewno o to ci chodziło?
Oprócz tych płócien, oni nic więcej nie mogą mi odebrać. Nic więcej. Mój największy skarb mam w sobie.
Przepraszam Cię, Jezu, za tych, którzy skrzywdzili Cię grzechem nieskromności.
Któryś za nas cierpiał rany. Stacja jedenasta. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Jeśli wybawiłeś innych, wybaw siebie. Jeśli wybawiłeś innych, a siebie nie potrafisz wybawić, zamiast słabości daj nam poczuć swoją moc.
Przebili Twoje święte stopy, które chodziły po ziemi i uczyniły ją świętą. Przebili Twoje dobre ręce, które błogosławiły i rozdawały chleb, a Ty poprosiłeś Ojca, by im przebaczył. Jezu, obserwowałeś, jak to drzewo rosło, jak je ścinali, ciosali. Rozmawiałeś z Ojcem, gdy je sadzili. Otaczaliście je swoją opatrznością, aby urosło tak, by nadawało się na Twój krzyż.
To jest drzewo wybrane o szczególnym powołaniu. Drzewo Twojego krzyża, narzędzie zbawienia świata, któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, tak trudno wczuć się w Twoją mękę.
Człowieku, czy ty rozumiesz, czym naprawdę jest krzyż? Nie zrozumiesz mojej miłości, jeśli choć trochę nie spróbujesz zapomnieć o sobie i z wiarą nie spojrzysz na krzyż, na moje przebite ręce i nogi. Wykonało się. Umarłem za ciebie z miłości.
Umarłeś. Odszedłeś, jak mówiłeś, żeby dać mi życie wieczne. Powiedziałeś, że mnie kochasz. Jak to możliwe, że pokochałeś właśnie mnie? Kogoś, kogo zupełnie nie znasz, kto wyrządza tyle złego, drwi z ciebie. Kogoś, kto przecież też krzyczał: na krzyż z nim!
Pokochałeś mnie dlatego, że jestem. Nie odejdę stąd. Chociaż nie zasłużyłem na Twoją miłość, to rzucę się w jej przepaść. Chcę wierzyć i wierzę w Twoje słowa. Wiem, że jesteś i zawsze będziesz dla mnie Bogiem żywym. Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzynasta. Jezus zdjęty z krzyża i oddany w ramiona swej matki. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przysz mękę swoją świat odkupić raczy.
Synku, tak pragnęłam tulić cię w ramionach, a teraz oto jesteś. Pamiętasz, jak zgubiłeś się w Jerozolimie? My z Józefem trzy dni cię szukaliśmy. Powiedziałeś nam wtedy, że powinniśmy wiedzieć, że jesteś w domu twojego ojca. Synku, synku, a co powiesz mi dziś? Co powiesz matce, która patrzy na ciało swojego zmarłego dziecka? Moje serce pęka z bólu. Przyszedłeś na ten świat w ubóstwie i w ubóstwie z tego świata odchodzisz. Ludzie ciebie nie przyjęli, odrzucili. Synku mój, synku!
Nie pozostało nam nic innego, jak iść tą smugą cienia przez naznaczoną krwią ziemię, aż do owego wzniesienia, gdzie przed dwoma tysiącami lat wkopano belkę krzyża z zawieszonym na nim Synem Człowieczym, który przyjął na swe wyciągnięte ramiona wszystkie cierpienia świata. Dotykam czołem tej belki i z głębi mojej rozterki wymawiam to jedno słowo ufności w poczuciu mojej własnej niemocy. Wierzę. Klękam przed Tobą, umiłowany mój Panie. Nie umiem Cię kochać bez słowa, tak jak Twoja matka. Nie zasłużyłem, byś mnie kochał jak Jana. Przebacz mi grzechy, tak jak Magdalenie.
Każda kropla krwi mojego syna jest bezcennym darem łaski. Nie pozwól, by te krople pogubiły się gdzieś w Twoim życiu.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czternasta. Jezus do grobu złożony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż śmierć odkupić raczył.
Choć ten grób taki mroczny, nie ma w nim strachu ani śmierci, bo Ty jesteś życiem. Wiemy, że zmartwychwstaniesz i dasz nam życie nowe, bo ci, którzy za Tobą idą, nie umierają, ale będą żyli wiecznie. Umiera się nie dlatego, by przestać żyć, lecz po to, by żyć inaczej. Tyle razy dzisiaj powiedziałeś, jak bardzo nas kochasz. Teraz my chcemy powiedzieć, tak, Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kochamy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Przyjaciele, weźcie mój krzyż na swoje ramiona i pójdźcie moim śladem. Osiągnijcie największe szczęście.
Od dziś chcemy iść z Tobą, Jezu. Ty jesteś największym bogactwem naszego życia.
Pozwól, Panie, razem z Tobą znosić smutki i obelgi dzisiejszego świata.
Jezusie, wybacz nam popełnione zło. Dostrzegłam swój błąd i chcę go naprawić.
Bądźcie dobrej myśli. Ja zmartwychwstanę. Oddałem życie za wasze grzechy, abyście mogli żyć wiecznie w królestwie mojego Ojca. Wypełniajcie słowa, które przekazałem apostołom. Niech Ewangelia wypełni każdy dzień waszego życia.
Życie na ziemi nie jest takie proste, ale to dopiero początek. Czeka nas życie wieczne, jeszcze wspanialsze i piękniejsze. Jeśli chcecie być razem z Jezusem, uczyńcie wszystko, co wam powiedział w Ewangelii. Niech dwudziesty pierwszy wiek nie przesłania wam prawdziwej miłości, poświęcenia, cierpienia, bo przecież Jezus jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jezu, pozwoliłeś dziś tym ludziom być świadkami Twojego życia. Popatrz na nich. Oni już stali się lepszymi ludźmi. Niech zatem idą w świat i głoszą wielkie dzieła Boże.
Jezu, przemieniaj naszą Golgotę potępienia zła i grzechu w Golgotę zwycięstwa i miłości bez granic.
Jezus powiedział wam, co macie czynić, zatem idźcie naprawiać swoje życie.
Jezu, dziękujemy Ci za Twoją krzyżową drogę. Pomóż nam przejść przez drogi naszego życia. Przez grzech umarliśmy, ale wierzymy, że zmartwychwstaniemy z Tobą do życia w niebie. Dziękujemy Ci za mękę, za krzyż i za śmierć. Powierzamy Ci naszą parafię, aby ci, którzy do niej należą, byli narzędziem czynienia dobra. Równocześnie prosimy za tych spośród nas, którzy w trakcie tej modlitwy odkryli, że ich droga krzyżowa trwa, by odnaleźli jej sens w bliskim spotkaniu z Tobą.
Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Już teraz we mnie kwitną Twe ogrody, już teraz we mnie Twe królestwo jest. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew.
Po tak pięknym wprowadzeniu nas w Wielki Tydzień wypada tylko zastanowić się bardzo mocno nad własnym życiem, nad tym, jakimi ludźmi dwudziestego pierwszego wieku jesteśmy. To zostało nam pięknie przypomniane i pragnę z całego serca podziękować całej świcie świętego Michała za to dzisiejsze misterium Męki Pańskiej. Za na pewno godziny przygotowań, za trud, za poświęcenie. Myślę, że pani Ani należą się największe podziękowania i największe brawa, ale wszystkim, moi drodzy.
Za piękne przygotowanie i za to, że mogliśmy sobie przypomnieć nie tylko tekst Ewangelii, ale to, jacy faktycznie może jesteśmy. Każdy z nas. Czy umiemy pomagać Panu Jezusowi, czy umiemy pomagać sobie nawzajem. Za to też pragnę bardzo serdecznie podziękować. Dziękuję dyrektorowi i wszystkim pracownikom Domu Kultury za nagłośnienie dzisiejszej, dzisiejszego misterium i Wam, moi drodzy, raz jeszcze i wszystkim, którzy przyczynili się jakkolwiek do przygotowania i wystawienia Misterium Męki Pańskiej. Serdeczny Bóg zapłać. Dziękuję.
A ja tylko tak od siebie. Miłość Pana Jezusa i mojego matki yy, rodziła się w milczeniu. I może nasi najwięksi, najlepsi, do, na, nas, nasze, nasi dobrzy duchowie nie chcą słów dziękuję, ale mogą przyjąć od nas słowa modlitwy. Poproszę Was o to, byśmy się wspólnie za tych naszych dobrych duchów pomodlili. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję Wam, że przyszliście tutaj, chociaż jest zimno, ale to jest dla nas największy gest takiej wdzięczności. Bóg zapłać jeszcze raz wszystkim za wspólną modlitwę. A teraz idźcie naprawiać swoje życie.